Słuchajcie, jest już na moim stole długo wyczekiwany przeze mnie iPad Mini Retina. Nie jest to dla nikogo tajemnicą, kto od dłuższego czasu śledzi em, moje prezentacje, że y, jakoś bardzo lubię tego iPada Mini. Brakowało mi tego właśnie lepszego ekranu i lepszej wydajności w iPadzie Mini. Powiem szczerze, to jest ta nowość, na którą najbardziej czekałem po ostatniej konferencji Apple'owej. Dzisiaj do mnie to dotarło. Jeszcze może z takich ciekawostek i roz, takie no, zdradzanie tajemnicy, skąd ja to wszystko biorę. To wszystko biorę do testów ze sklepu. Robiłem akcję zakupową w sklepie Apple'a. Słuchajcie, nie wiem, skąd to do mnie przyszło, bo tutaj mam informację, że dostałem to z Foxconnu, z Donghuan Road Longhua. Nie wiem, co to jest, czy to bezpośrednio z Chin do mnie ta paczka dojechała, czy gdzieś tam z Europy to wysyłają. Nie mam pojęcia. Jak ktoś umie to rozszyfrować, to niech mi powie, jak wyglądał proces zakupowy. Proces zakupowy wyglądał tak, że dwunastego złożyłem zamówienie, dokonałem płatności przelewem bankowym. piętnastego on został do mnie wysłany, dwudziestego jest u mnie. Także tak mniej więcej wyglądają zakupy w polskim sklepie Apple, czyli wchodzimy na stronę apple kropka com, tam mamy zakładkę sklep i jeżeli tam kupujemy, to tak mniej więcej proces wysyłki wygląda. Chyba że wygląda inaczej w przypadku innych produktów. No ja robiłem pierwszy raz w Apple'owym sklepie, tak zazwyczaj jak coś biorę od Apple'a, to z iSpotu. No dzisiaj bezpośrednio przy, przychodzi do mnie od producenta ten sprzęt. Myślę, że nie ma co się tutaj pastwić nad pudełkiem. Możemy sobie zobaczyć, jaka to jest specyfikacja, jaką wersję dostałem. Wersja, która jest na Polskę. To jest model A czternaście osiemdziesiąt dziewięć. Ja wziąłem szesnaście giga Wi-Fi. Nie biorę zazwyczaj w wersji trzy G, ponieważ, yy, ponieważ mogę sobie internet udostępnić ze swojego smartfona. Dobra, pora otworzyć to pudełko, zobaczyć, co jest w środku. Sam, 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 yy, sama gwiazda naszego dzisiejszego odcinka, do której zaraz się przyjrzymy. przyjrzymy. Yy, Jest ładowarka, słuchajcie, ładowarka jest, widzę, większa, czyli to jest ta ładowarka bodajże dziesięciowatowa, niech ja tutaj rzucę okiem, pięć i trzy wolta, dwa i trzy dziesiąte ampera, także tak, jest ładowarka większa. W starym iPadzie mini była ta, która jest w iPhone'ie. Ja zresztą zrobię porównanie ze starszym i, iPadem mini. Otrzymujemy przewodzik Lightning, którym będziemy podłączać tego iPada do ładowarki, jak i synchronizować z komputerem. No i cało, cało, cały, cały pakiecik, jak zwykle pewnie jakaś podstawowa informacja. Zobaczymy, czy jest po polsku. iPad mini, standby, o, jest po polsku. Przyciski mamy opisane, który do czego służy. Jak widzicie, nie jest tego zbyt wiele. Cała instrukcja jest bardzo prosta. Dostajemy nalepkę, którą możemy sobie ozdobić jakieś elementy, plus dodatkowe informacje związane właśnie z tym produktem. Pora przejść do samego produktu. Słuchajcie, ja przygotuję Wam jeszcze takie porównanie tego iPada Retina ze starym iPadem mini, nie Retina. Zrobimy Wam porównanie z iPadem Air, który tutaj też u mnie siedzi. I jeszcze możecie spodziewać się porównania tych całej nowej linii, czyli z nowym iPhone'em pięć S oraz to, co żeście mnie prosili, żeby tego iPada mini porównać z nowym Nexusem z firmy Google, produkowanym przez Asusa. Przejdźmy teraz do, do samej gwiazdy, gwiazdy tego odcinka, czyli do iPada Mini Retina. Nie wiem, czy on jest lżejszy, czy cięższy od tego starego. Muszę sprawdzić specyfikację. Nie, jest troszkę cięższy. Ewidentnie jest troszkę cięższy, no jednak jakoś tam chyba musieli trochę więcej tego wszystkiego upchać i nie wiem, czy nie jest grubszy. Z tego, co pamiętam z tej prezentacji, to jest chyba też troszeczkę grubszy, ale to będziemy sobie przy porównaniu mówić. Co, co istotne, mamy dwie wersje, czyli wersje kolorystyczne dwie, czyli wersję gwiezdna szarość, jak to nazywa Apple, czyli czarny i srebrny, który jest ten, dawniej się on nazywał biały, teraz się nazywa srebrny, ale jak na moje oko to one wyglądają tak samo, tak więc to tylko taka subtelna zmiana, zmiana nazewnictwa. Co ciekawe, w ogóle na pudełku nigdzie nie mamy oznaczenia, że to jest iPad Retina. Jest tylko iPad Mini informacja. To pudełko też jest trochę inne od poprzedniego, ale to tak jak mówię, w porównaniu tego starego i nowego modelu, jak już się z tym nowym chwileczkę zapoznam. Słuchajcie, brakuje mi tego Touch I D. No liczyłem, że w, i w iPadzie Airze, i w tym iPadzie Mini Retina ten Touch I D się pojawi, bo tak jak żeście mieli możliwość oglądania mojej recenzji iPhone'a pięć S, bardzo mi się ta technologia spodobała i super by to było, jakby było w tych nowych iPadach. Pewnie w kolejnej wersji to się pojawi. Trochę szkoda, że, że teraz żeśmy się z tym tutaj nie załapali. Tradycyjnie dwie wersje są dostępne. Wersja jest bez obsługi telefonii komórkowej, czyli taką jak ja mam Wi-Fi, oraz wersja z obsługą telefonii komórkowej. Pamiętajcie, że to jest również różnica taka, że ten z obsługą telefonii komórkowej jest wyposażony w moduł G P S. Ten podstawowy Wi-Fi tego modułu G P S nie ma. Co najważniejsze, sercem tego urządzenia, sercem tego urządzenia jest, słuchajcie, ten sam procesor, który w dużym iPadzie, czyli w iPadzie Airze, ten sam co w pięć S, czyli to jest chip sześćdziesięcioczterobitowy A siedem. Jest on również wyposażony w koprocesor ruchu M siedem, który ma nam odpowiadać za, za ten stan rzeczy w momencie, kiedy uprawiamy jakieś sporty. No nie wiem, czy ten iPad Mini czy Air się do tego tak bardzo nadaje, żeby ze sobą go nosić w momencie na przykład biegów przez płotki czy jeździe na rowerze, no ale on będzie nam rejestrował wszystkie te dane, które są związane z jakąś tam naszą aktywnością fizyczną, tak żeby nie obciążać baterii tego urządzenia. Dostępne są modele z pamięcią szesnaście oraz sto dwadzieścia osiem giga. No i przede wszystkim wyświetlacz. Zaraz sobie ten wyświetlacz również zobaczymy, się nie mogę doczekać, kiedy włączę to urządzenie. Jest to Retina siedem i dziewięć cali, przekątna, proporcje cztery na trzy, czyli tak jak w starym. Mamy rozdzielczość dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc pięćset trzydzieści sześć, gęstość trzysta dwadzieścia sześć P P I. No i ciekaw jestem, jak to wyjdzie z konfrontacją z nowym Nexusem, który ma naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny wyświetlacz. Oczywiście złącze Wi-Fi, Bluetooth cztery zero, kamera ta przednia to jest jeden i dwa megapiksela, kamera tylnia, słuchajcie, to jest pięć megapikseli. No szkoda, że nie jest ta kamera, która jest w iPhone'ie pięć S wmontowana, bo ona też się bardzo, bardzo, bardzo dobrze, em, spisuje. Także tutaj niestety mamy tą kamerę o niższej rozdzielczości. No, zobaczymy, jakie będą się zdjęcia z niej, e, pojawiały. Nie ma niestety diody podświetlającej, jak widzicie, e, w, w okolicy tego aparatu. Matryca, e, C M O S B S I, światło dwa i cztery. Zobaczmy, co mamy w tym iPadzie, czy on się tam jakoś bardzo różni. Jak widzimy, dwa głośniki stereo, złącze Lightning do ładowania oraz do synchronizacji z komputerem. E, tutaj mamy złącze zestawu słuchawkowego. Jak widzicie, zestawu słuchawkowego w ze-, e, producent nie dodaje. Na tej krawędzi mamy dwa mikrofony, zarówno u góry, jak i z tyłu. Tutaj mamy przełącznik, którym będziemy włączali zasilanie, e, przycisk do blokowania dźwięków, ewentualnie blokowania ob-, e, obracania ekranu, dwa przyciski do regulacji głośności. Aparat już Wam opisałem, przedni, tylni, także chyba wszystko, co, e, co na ten temat przed włączeniem mogłem powiedzieć, to już Wam powiedziałem. To, czego mogliśmy się spodziewać, czyli nie mamy obsługi ani kart pamięci oraz jest brak modułu N F C, no bo po prostu Apple tego N F C zupełnie jakoś, e, nie instaluje w swoich urządzeniach. Słuchajcie, najwyższa pora ściągnąć tą folijkę, która mnie tylko denerwuje. No i dobrze, zróbmy pierwsze uruchomienie tego urządzenia. Zobaczymy, jak ono nam szybko wstanie. Dobra, urządzenie się uruchomiło. Słuchajcie, będzie teraz mi się tutaj przywracał ten iPad i będę się musiał nim chwilę pobawić, ale na pierwszy rzut oka naprawdę, naprawdę jest fajnie z tym wyświetlaczem. Także zachęcam Was do obejrzenia drugiej części, e, tej prezentacji. Muszę się zapoznać z urządzeniem no, ze dwa dni, tak żeby Wam powiedzieli o jego wydajności, o jego wadach, zaletach, porobić trochę zdjęć. No i wtedy będę mógł się tutaj wypowiedzieć, czy spełnia on pokładane przeze mnie w nim nadzieje i czy to jest to, na co czekałem. Tak więc zapraszam do subskrypcji, zapraszam do kolejnej części, em, testu. Jeżeli on już się pojawi, to znajdzie się on w opisie filmu oraz myślę, że go podlinkuję tutaj gdzieś w tym miejscu również i na samym filmie.